Witam Was i zapraszam do rozkładu o miłości. Teraz taki rozkład dla królowych. Królowo, kto do Ciebie? Kto tutaj jest na tej drodze? Gdzieś zmierza w Twoją stronę, w jakiejś sprawie, w jakiejś sytuacji. No zobaczymy, co on ze sobą przynosi, kto to, co to. Co te karty chcą, abyś wiedziała na ten najbliższy czas. Kto do Ciebie? No, pamiętamy rozkład ogólny, nie rezonuje z każdym, nie ma takiej opcji. Bierzecie tylko tak, no to co czujecie, panie królowe, żeby tak nic na siłę. No i co? To w ogóle bardzo spontaniczny ten rozkład mój jest, bo ja go nie planowałam. Po prostu taki jakiś miałam szybki strzał w głowę pomysł i, i ja no tak akurat mogłam, siadłam i go robię. Więc myślę, że tu jest dla kogoś wiadomość i dlatego tak to się zadziało bardzo naturalnie we mnie, no bo przeze mnie macie dostać jakąś informację. No dobrze, zaczynamy. Wybraliście sobie, wybrałyście sobie już pewnie królowe karty. Ja zaczynam od tej grupy. No, kto tutaj do ciebie? I z czym on tutaj przychodzi? No, on tutaj taki jest jakiś... Hmm, hmm, hmm. Rycerzu, ty chcesz miłości z królową, on chce królową udobruchać tutaj. Przychodzi z pioseneczką, z muzyczką, z jakimś taką propozycją pojednania. Mówi: królowo, jakże ja tutaj ci zagram, jakąś muzyczkę zaśpiewam. A to może być w ogóle jakiś gitarzysta, albo no w ogóle coś on może mieć związanego z, no, z muzyką. No w jakimkolwiek sensie, albo ta wasza sytuacja e, coś ma związanego właśnie z muzyką, z jakąś piosenką szczególną, no albo z czymś takim no muzycznym, wokalnym. No i co? Ja tutaj przyjdę i tak ci przygram do uszka i miłe rzeczy tutaj chcę dla ciebie. Ale on taki na pewniaka idzie tutaj, no do królowej, on chce nowego jakiegoś ognia, nowej takiej przygody z królową. Na pewniaka idę, bo ja jestem tutaj taki zadowolony. Tylko że uważaj tak z nim, bo ty jakbyś, ty jakbyś się tak trochę od niego oganiała, tak jakbyś się ty nie za bardzo, jak on się pojawia, no to królowa taka, no nie, o nie, precz, tylko nie ty, albo w ogóle, no nie, nie za bardzo coś tutaj królowej pasuje. Ona trochę kręci nosem, no ale on tak ją tutaj łagodnie będzie chciał ugłaskać od strony serca królową i tak ją, no, bardzo emocjonalnie, bardzo czule No, żeby ona tutaj, e, tak jej było miło. Bardzo mu zależy na czymś fajnym z wami. No, tutaj trzeba rycerza wysłuchać, bo rycerz jest taki nieśmiały, jakby on się tak wy, no wychodzi z jakiegoś takiego ukrytego zakątka i on ma czułość i przynosi ci serce na dłoni. Trochę sam może się tego wszystkiego obawiać, może on toczy sam ze sobą trochę jakieś takie walki wewnętrzne. No przyjść do tej królowej, nie przyjść, zrobić to czy nie zrobić. Ale jak ja chcę, jak mnie tutaj tak, aż mnie wierci i nagle dostaję takiego strzała, dosłownie, taki nie, to nic nie ma znaczenia, ja po prostu idę, bo ja chcę do niej iść, a ja jeżeli ja chcę, to ja to zrobię. No i w podskokach tutaj, z nóżki na nóżkę już on jest tak ładnie odziany i frunie dosłownie do tej królowej, cały w gotowości, bo on chce z nią przeżywać szczęście, radość, łapać chwilę, chce z nią jakiegoś nowego początku, nowej drogi, cokolwiek to jest, to jest takie, takie leciutkie, takie radosne. Mówi królowo, muzyczka i my. Ja tutaj, nie no, tutaj w wielu przypadkach to chodzi o jakąś taką harmonię, jakąś, jakieś takie mm, no przytulenie energetyczne, takie udobruchanie, takie pokizianie. Ja naprawdę chcę tutaj coś miłego dla ciebie zrobić, żebyś ty się przestała smucić, żebyś ty nie była taka jakaś bezsenne noce może masz i ja się tak martwię. A może on się tak nawet nie wie, że się martwi, bo no nie wie może, że ona nie może spać, że coś tam się ona po głowie jej chodzi ciężkiego. Ale on tutaj chce królową. No właśnie, bo on ją chce wyprowadzić, bo to jest jakiś taki ratownik. On ją będzie ratował. Bo królowa ma jakieś smuteczki i ona się martwi czymś w życiu, coś tam sobie dobiera do głowy, biduleńka spać nie może, ale on mówi tutaj, ja przy... no dosłownie przychodzę z ratunkiem. To jest dla was dosłownie taki, taki ktoś, taki ratownik na waszej drodze. To w ogóle wy go możecie nawet nie znać. Może zupełnie nowy, a może go znacie, może gdzieś jest, tylko nie zwracacie na niego uwagi. On przychodzi cię wybawić, on przychodzi ci w, no, nowe życie jakieś dać, nową energię, trysnąć w ciebie tą nową energią, dać ci ten polot, żebyś ty poleciała, żebyś ty się oderwała, on chce i wnosi ci taką lekkość, frywolność, ale to fajne. Cieplutki, milutki, muzykalny, taneczny, zabawowy, no wszystko takie, no, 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 bardzo fajne. No, królowe w tej opcji macie nieźle.
Dobra, druga opcja. Teraz ta będzie. Karta z tymi chmurkami. No, taka wyszła, taką wyciągnęłam. Ja nie zmieniam kart, jak takie mają być, to takie są. Królowo, a z czymże ja tutaj przybywam do ciebie? Oj, skąd on wychodzi? Nie wiem, czy wy go przypadkiem nie znacie, królowe? Tak, jakże on na ciebie tu patrzy, jakby on tak ci się przygląda cały czas, ty zauważ kogoś, myśli, myśli o tobie, tu jest taki myśliciel, taki obserwator, taki czujny nosek, ale ty uważaj, królowo, bo bardzo on chce do ciebie przyjść do romansu. Oj, jak on ciebie nie może zapomnieć. Oj, jak ty mu siadłaś gdzieś w głowie, jak ty tutaj, jak ty mu chodzisz po głowie. Słuchajcie, no tutaj to ja nie wiem, co się dzieje, ale jakieś jakby takie ciemna sytuacja, niewyjaśniona, tajemnicza i te ciemne chmury, tu jest bardzo dużo takiej niejasności. No i ona jest taka, wisi gdzieś wokół tej królowej w jej życiu, bo królowej się wydaje, że ona nie może z czegoś wyjść. Królowa się w czymś męczy. Utknęła gdzieś królowa. W jakimś, nie wiem, ona jakby zakochana w czymś albo obolała po czymś. Nie wiem, co tobie jest, królowo, ale tobie coś dolega takiego, bo królowa to się jakby sama gdzieś tutaj tak zniewoliła się sama i tak jej się wydaje, że nie, nie, no nie da rady, ja w ogóle utknęłam, to jest takie trudne wszystko dla mnie, ten czas, ja muszę tu pobyć, ja muszę tu być, ja nie mogę iść do przodu, ja nie dam rady. Ale tu proszę, królowo, ty dasz radę, bo on wzdycha do ciebie, ty go zaraz możesz poczuć, bo on dosłownie jest taki rozogniony, tu jest taka petarda na twojej drodze, która patrzy i patrzy gdzieś na ciebie, cały czas cię obserwuje, on marzy o tobie, on nie wiem, myśli o tobie, możecie się znać, bo, bo albo się wyznacie tak z jakiejś sytuacji życiowej, z jakiejś przeszłości, albo wy byliście już relacją, też może tak być, różnie macie, różnie będzie dla was, ale w ogóle to jest taka, takie to jest sentymentalne, takie emocjonalne, no królowo. Ja chcę sprawić, że twoja ziemia zadrży, że ty cała zadrżysz. Ja przynoszę ci, no, taką zmianę w życiu, a ty zobaczysz, jaka to zmiana. Chcę, żeby te wreszcie, te nasze emocje, te pragnienia, ta energia nasza tutaj wreszcie eksplodowała. O królowo.
I on myśli, jak tutaj tą królową wyciągnąć z tego jej smutku, bo siadła gdzieś i myśli biduleńka. Ale ja ją tutaj obserwuję, ja to na to nie pozwolę, żeby ona tak myślała. I patrzę na nią i patrzę już od jakiegoś czasu. On płonie do ciebie, on tutaj, nie, uwaga, on wnosi w twoje życie zmianę. On może przynieść ci taki nowy początek, taki wywrót wszystkiego do góry nogami, że ty nawet o tym nie myślisz w tym czasie. Ty jakbyś była w ogóle gdzieś zupełnie myślami na innej planecie. No nie, ty jakaś teraz jesteś jakby niekontaktowa, tu jest takie utrudnienie jakieś z tobą. Ale on to będzie wszystko przecierał, on to będzie no tak emocjonalnie cię weźmie i w ogóle nie, on jest zafascynowany królową, on chce przyjść i tak tutaj ją roz, całą rozjarzyć, rozognić. Bardzo dynamiczne, bardzo ekspresyjne, tak jakby, ale ja muszę to powtórzyć, czuję tu mocno wskrzeszenie relacji, która była przyduszona, która gdzieś tam została stłamszona, a bardzo silna, ale tak naprawdę to nie, to nie wystygło, to nie wygasło, tam ktoś to przydymił, gdzieś tam przysypał jakimś popiołkiem, bo bardzo chciał, żeby to nie, nie, żeby tego nie było, no bo nie, ale to nie, to tak się nie da, to jest, to jest, to żyje, to oddycha i to nagle tak wybucha w najmniej takim oczekiwanym momencie, bo ten ktoś też już ma swoją wytrzymałość i bardzo chce do ciebie przyjść, no i pewnie ty też chcesz, tylko macie takie, takie ciemne okoliczności, wy sobie tutaj będziecie coś wyjaśniać, nie wiem, jak wy to będziecie robić, to jest nieważne. Tu jest przekaz na to, że to, co miało się stać, to się tutaj wydarzy, bo to się tak nazbierało, tak się tutaj na, nagromadziło, że tego się nie da przejść obok, tego się nie da rozchodzić, tego się nie da przełknąć, to po prostu jest coś do przeżycia, bo się obudziło, bo było zdławione, stłamszone, próbowane, żeby to zdusić. No nie, nie było ruchu. No ale to, to jest bardzo silne i to znajduje ujście, miejsce, znajduje ruch, znajduje po prostu eksplozja tu jest, szał. Co ja będę mówić? Tu jest po prostu taka petarda na twojej drodze, że ty to tak na pewno poczujesz. No dobrze. I opcja trzecia. Pani Królowo, oj królowo, jak tu jest królewsko. Aleś ty go zwabiła, aleś ty go skusiła, siedzisz mu tutaj w głowie, on tobie siedzi w głowie. Tu jest jeden wielki wabik królewski.
Przychodzi ci tutaj, tylko ty uważaj na niego, bo on ci tu bałagan w życiu może przynieść. No, bo on jakiś jest taki, kocha się z niego, no tak kochaś, który może jest z kimś innym w związku, królowo, może tak być i on ci co przynosi? No tak, on się, on się tobie nie może oprzeć, tu tak się lepi do ciebie, tak czuje ten twój zapach, te twoje takie, tą twoją taką ciepłotę ciała, w ogóle ten twój urok, jak on gdzieś tam na ciebie patrzy. On ma taki obrazeczek twój w głowie, ty jesteś dla niego taka, taka pani, taka seksowna, ponętna pani i to on tak do ciebie jak miś do miodu, dosłownie, jak on by przyszedł tego miodku by pojadł, no tak dosłownie przychodzi. Tylko co przynosi ci? No ty musisz tutaj z nim coś wyjaśnić, bo on jest jakimś takim objawieniem w twoim życiu, pewnego rodzaju, nie wiem, on ci ma przynieść jakąś taką jasność w twojej głowie. Tak, w ogóle to uważaj, bo to kochaś może być. On może być zajęty i on może ci przynieść tylko dylematy, rozterki i rozdroże, ale weź z tego to, co dobre, bo tu jest jakieś pyknięcie, tu jest jakiś przełom. Cokolwiek wam wyjdzie z tej relacji, czy nie wyjdzie, to nie ma znaczenia. Ty masz tutaj przeżyć coś, wyciągnąć wnioski. To jest nauczyciel dla ciebie jakiś, czegoś, bo on ci ma e, tutaj coś pokazać, coś ci uświadomić, żebyś tobie w głowie coś się rozjaśniło, bo ty nie zdajesz sobie z czegoś sprawy. On ci ma tutaj pomóc w głowie ci coś ulżyć, no bo tak, wy sobie tutaj w oczka wzdychać będziecie do siebie bardzo. Tutaj nic nie ma znaczenia, jak oni się spotykają, to już no wszystko po prostu zamarło wokoło i tylko oni i tak wzdychają do siebie. No, bardzo przełomowy moment w twoim życiu się zaczyna wraz z pojawieniem się tej osoby, ale to jest dobre, bo tak ci pyknie tutaj i to jest w ogóle to, tak jakby ty się przemieniasz, to w tobie coś nagle się tak staje takie zrozumiałe dla ciebie, ty jesteś taka jasna, taka mądrzejsza, taka bardziej świadoma, a jaka ty jesteś władcza, jak ty już wiesz, co masz zrobić i teraz to ty będziesz robiła porządek wokół siebie. On ci otworzy oczy, on spowoduje ta znajomość z nim, tu jakaś może to być nawet jedna krótka sytuacja, że, że ty coś dosłownie dostaniesz takiego olśnienia, to jest takie dopełnienie twojej kobiecej transformacji. No i wtedy to już ty taka jesteś, już wyżej się nie da, no nie, no królowo. Tutaj jest e, bardzo ważna mm, sytuacja z osobą, która Jest taką, no powiedziałabym, wisienką na torcie w twoim życiu, bo nawet jeśli on się pojawia na chwilę, oj tak, zaraz możesz go zdmuchnąć, ale e, przychodzi z, w takim momencie, kiedy bardzo go e, potrzebujesz, bo bardzo będzie wtedy przydatny, e, tak się wkręca w ciebie, w tą całą sytuację i pomaga ci poradzić sobie e, mentalnie z czymś, zrozumieć coś, dowiedzieć się jakichś informacji o sytuacji, o czymś, o samej sobie, doświadczyć, poznać samą siebie. A to może być też taki nauczyciel, bo jak ty z nim coś e, przeżyjesz, to to jest taka lekcja dla ciebie, a której, w której, dzięki której się dowiadujesz, ojej, naprawdę to ja? Ja nie wiedziałam, że ja taka jestem, że ja tak potrafię, że ja no nie wiem, że ja się tak odnajduję w tego typu relacji, że coś tam, no cokolwiek o sobie. Bardzo to jest dla ciebie ważne, bo ty wtedy tu już jesteś taka pełna, kwitnąca i tak ten twój pyłeczek. No dość, że cały czas go rozsiewałaś, bo go zwabił, to ty jeszcze będziesz taka, może nie zewnętrznie bardziej, tylko sama w sobie. Ty tak czegoś doświadczysz. To jest bardzo głębokie tutaj. Wydawałoby się proste, jakaś tam pozorna przygoda, ale dla ciebie to jest zebranie czegoś bardzo ważnego, bo ty w sobie coś przerobisz, coś sobie tam poukładasz i coś ci się tak odwróci w dobrym kierunku, że teraz twoje życie będzie płynąć już tylko tym nurtem, którego ty pragniesz, bo, bo tego właśnie ci brakowało. Ten ktoś jest ważną wisienką na torcie w tym momencie, kiedy się pojawia i cokolwiek masz z nim przeżyć, no. A przychodzi, bo po prostu, bo tak go tutaj skusiłaś, bo tak ma na ciebie smaczek, bo ty jesteś jakaś taka dla niego, że ono jeju, jeju, język ma na brodzie, jaka ona cudna ta królowa. No, takie to jest, ale dla ciebie bardzo ważne i głębokie i ty z tego taką sobie dla siebie potrzebną lekcję, doświadczenie ważne zdobędziesz. Piękne to jest. No to życzę wszystkiego dobrego, królowe. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.